Polski biznes jeszcze nie w wystarczający sposób zabiega o swoje interesy. Mam wrażenie, że to się zmienia, że rzeczywiście teraz firmy stają się bardziej aktywne. Niedawno mieliśmy spotkanie naszych branż Lewiatana z europosłami i rzeczywiście stawiło się bardzo wielu przedsiębiorców, którzy mieli bardzo konkretne postulaty do europosłów. Natomiast można powiedzieć, że jeszcze w porównaniu z naszymi kolegami i koleżankami z Francji czy z Niemiec, no jesteśmy w tyle, to znaczy jest naszych przedstawicielstw, aktywności naszych firm zdecydowanie mniej. I to jest lekcja, którą musimy odrobić i wydaje mi się, że ta polska prezydencja, o tym rozmawialiśmy też podczas panelu, który miałam przyjemność moderować, jest taką szansą, żeby powiedzieć firmom, że jakby muszą być obecne, muszą przyjeżdżać do Brukseli, muszą mieć w Brukseli swoje przedstawicielstwa, bo inaczej ich głos nie będzie po prostu słyszany. Sporo się mówi o tym, że Mario Draghi, przygotowując raport na temat konkurencyjności firm europejskich, pominął nasz region i też nie rozmawiał z polskimi firmami, z polskim rządem. Nie mogę powiedzieć, że to jest bezpośredni rezultat właśnie tych lat zaniechań i braku obecności polskich firm w Brukseli, ale wydaje mi się, że to jest jednak jeden z powodów tego, że ten głos naszego regionu jest mało słyszany w Brukseli. Jeśli chodzi o oczekiwania biznesu związane z polską prezydencją, są spore, dlatego że po pierwsze to jest pierwsza prezydencja w tym nowym cyklu instytucjonalnym. Także mamy już nowy parlament, ale będziemy mieć do tego czasu ukonstytuowaną Komisję Europejską. I tak naprawdę możemy trochę narzucić pewne tematy, które są ważne dla naszego biznesu, dla całej Unii Europejskiej. Także wydaje mi się, że te oczekiwania są spore. Są spore w kontekście jednolitego rynku, ponieważ przedsiębiorcy cały czas natrafiają na bariery. Rynek wewnętrzny jest bardzo sfragmentaryzowany, także tutaj liczymy na to, że to się uda zmienić, czy przynajmniej polska prezydencja da taki impuls do zmian. Słyszymy zapewnienia, że tak powinno być w kontekście jednolitego rynku usług. Tutaj jest ogromny potencjał, który nie jest jeszcze zagospodarowany, ale liczymy też na inne kwestie. Głównym takim tematem prezydencji jest bezpieczeństwo, rozumiane w różnych wymiarach, czy to jest bezpieczeństwo energetyczne, bezpieczeństwo w wymiarze takim obronnym, ale na przykład również bezpieczeństwo w wymiarze leków. Komisja obiecała Critical Medicines Act, czyli wsparcie, między innymi wsparcie produkcji substancji czynnych do leków. To jest temat dla naszych członków niezwykle ważny. Polska ma potencjał, żeby stać się takim hubem produkcyjnym. Także bardzo liczymy, że te tematy będą podjęte, przynajmniej, że coś zaczniemy, a to już jest istotne.